W skrócie w grze Tajniacy chodzi o to, że niebieski liter nakierowuje niebieskiego agenta na niebieskie kafelki, a czerwony liter nakierowuje czerwonego agenta na czerwone kafelki. E, Jest to pierwszy film przeze mnie zmontowany i zapraszam do Discorda. A, i jeszcze miłego oglądania, tak zapomniałem tylko powiedzieć.
No właśnie, to, to tak. Dobra, wiem już. A.
No dawaj, dawaj, jak wiesz, to mów.
Nie dałem, numer, nie dałem numeru. E, I myślę, że chyba mój kolega Malokop będzie wiedzieć. Będzie wiedzieć chyba.
Gruba ryba.
Gruba ryba.
Grubaśna ryba, ta.
<laughs> Dobra, czekaj.
Hmm.
Dobra. Ryba. Gdzie żyje ryba? Ryba żyje w wodzie. Ale jak jest grubaśna, to jest X,
Może nie tak. Mo...
Cicho, szachmat.
X X L.
Nie, ja, no, zaś wymyślił.
No jak gru, grubas ryba, no, no to, to, to co no?
<laughs>
No to X X L.
A miałeś gdzieś dopisane pułapka?
A po co? A nie musi być dopisane pułapka.
W sumie nie.
No właśnie.
Dobra.
Tu, dobra.
E, tamto jeszcze jest aktualne. Malokop.
Zatem ja
No to, to,
Przemyśl to.
uważam, ja uważam, posłuchajcie mnie przez chwilę.
Grubas ryba.
Ja uważam, bo szachmatowi chodziło tutaj o dwie różne rzeczy. Ja wiem, o które rzeczy mu chodziło. Uważam, że jest to nie fair, bo on dwie różne rzeczy w jednym zdaniu, jakby, jakby w jednym tym ustala. Jakby, jakby, to jakbym napisał, napisałbym wszystko, które tutaj mam w jednym tym, nie?
To jednym słowem miałbym?
Nie mogę sobie zgadnąć wszystko. Nie musisz jednym słowem, ale żeby to pasowało, a nie grubas ryba. Jakby to była gruba ryba, to okej, ale grubas ryba to w ogóle nie ma w ogóle sensu.
Dobra.
Są dwie inne podpowiedzi w ogóle.
<laughs>
To nie.
No.
Dobra, to spróbuję, to spróbuję, spróbuję do, do usiłek kręcić.
Czekaj, jest jeszcze coś. Yy,
Dobra, ja wiem, co to jest.
czekaj.
Kurde, ale dobra, to jest...
O dwa.
No, dwa.
Dobra, Malokop,
No dwa, no.
To, to dobrze, że, to dobrze, że jest dwa.
to co dawa... Lecieć z następnymi?
Tak.
Będę lecieć z następnymi.
I to. Kurde.
Dobra.
Dzięki.
Chyba, chyba się pomyliłem, poczekaj.
Dobra.
Chyba tak.
E, kurde.
No shit.
Nie wiem, czy znasz tyle.
Nie! Chyba się... Czekaj.
A czekaj, ja mam... Czekaj. To, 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 to i to, i to. Okej. Okej. Ja mam, ja mam. E, to jest nowe. Tylko nie wiem, czy to jest dokładnie to, ale masz. Je, łączy się, łączy się.
Aha, dobra, ja myślałam, że on kasę daje.
Żeby Ghousty nie było, łączy się. Myślę, że się łączy.
Tak łączy.
Hej,
Tak,
Je, je, jest to spójne.
dobra.
jak łączy się, jest to spójne.
Najpierw to.
No, spójne. Najpierw to.
Dobra. I teraz tak. E, to jest...
Ale ty dobra dałeś teraz. Masz.
To jest, z tego co pamiętam, to jest ta mapa. Więc dobra, klikamy to.
Brawo.
Jeszcze, jeszcze chwila, a tu coś... A nie, tu on dał. Y...
Dawaj tak yy, ten... Yy, randomowo.
Dark Dungeon... Dark Map... Czekaj, myślę. To nie... O, dobra.
Ja wierzę, Malokop, że umiesz ugotować. Brawo.
Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedno.
Je... A, limit haseł jest na trzy. Ale wiesz?
To jak dasz na, jak dasz na dwa, to ja mogę trzy.
Ale wiesz?
Jak dasz na trzy... Myślę jeszcze, myślę jeszcze. Nie wiem jeszcze.
Dobra, czyli nie wiesz jeszcze, dobra.
Ale jeszcze... Jeszcze nie, nie wiem.
Ja nie wiem, ja nie, ja nie wiem, czy ja ta, aż tak mogę. Ja nie wiem, czy ja aż tak mogę. Czekaj, ja się zapytam Eustachego na P V, czy ja mogę takie hasło dawać.
No, zapytaj się lepiej.
Dobra.
Bo ja mam mocne, ja mam mocne, tak.
<laughs> Brat jest mocny.
Będzie wszystko widać na streamie. Spokojnie.
Nie, nie będzie. A ty wyłącz tego streama.
Czy takie, czy takie może być?
Panowie, w co dalej gracie?
No, w tajniaków, poczekaj.
Yy, to.
Czekaj.
<clears throat>
Aha.
<laughs>
Aha.
No może być.
O, osiemnasty level.
Ej, ej, a zrób ktoś streama
Teoretycznie może być.
Teoretycznie.
z tej gry. Ej, a zrób ktoś streama z tej gry. Na gracza tam.
No to jak na
Na Twitchu
Nie.
przykład da, chcesz mi dać dwa, to daj mi na przykład czte, trzy.
możesz zobaczyć.
A nie, w sumie nie, nie, nie rób tak, dobra, żartowałem.
Dobra, to...
To się zjo.
Dobra.
Dobra, to będzie trochę risky, ale...
A, bo Ghost jest szefem.
Mm, poczekaj, poczekaj.
Jest.
Czekaj. Mm, mm, mm.
I am boss here.
Mm.
Ale w tamtej rundzie był niezły, szczerze, klacz.
Nie zgadnę, nie zgadnę tego.
Bo jest jeszcze jedno, które pasuje.
Ale ja wiem, jakiego oni mają pewniaczka.
Dobra, ja wiem, wiem, wiem jak to napisać, wiem już jak to napisać.
Kurde, ja nie wiem.
Ej, Ghost.
Co?
Ej, Ghousty. Bo ja, ja, bo weź zrób kanał taki no czatowy, no po prostu propozycję na, tik- na TikToka. Kurwa, ja...
No możesz po prostu pisać na ogólne propozycje.
A to, to mogę też się powiedzieć moją propozycję zarąbistą?
Może masz kanał propozycji, możesz tam też napisać albo powiedzieć mi po prostu jak chcesz.
To, to, to ci powiem. Patrz, kurde, no zrób taki TikTok, no żebyś pytał no, po prostu, no, no po prostu na członków serwera Discord, no Blue Season Polska, jak- jaka jest ich, jaka jest ich ulubiona małpka.
Nie.
No i dlaczego?
Powiem ci ta, powiem ci tak, ten ser...
Już była ankieta robiona.
To czemu nie?
No bo ten serwer to...
Już była ankieta robiona.
Pamiętaj, community...
Malokop, już mamy taką ankietę, już jest to zrobione, więc się nie odzywaj.
No wiem, ale community bonusów jest zbyt na to toksyczne.
Hmm, dobre hasło, dobre hasło, ci powiem.
No, kurwa, co, co ty gadasz, że
Dobre hasło.
On nie zgadnie zakład.
community Blue, że community Bluesów jest toksyczne?
Dobre hasło.
Czemu? Czemu? Dlaczego? Z jakiego powodu?
Aha.
O.
Dobre hasło, wiedziałem. Dobra. E, zrobimy tak i jeszcze to i to. Dobra, mam nadzieję, że Malokop złapiesz to.
Dobra.
Żeś mi
Ze dwóch.
Kurde, a, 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 jeśli, a jeśli nie ma rąk?
dał?
Jeśli nie ma rąk?
Czekaj, a czy możesz...
A czemu nie dałeś w ogóle pewniaczka?
Dobra, co...
Bo ty masz jednego pewniaczka.
W sumie jest i- i- jedno tak naprawdę. <laughs>
Najpierw to.
No.
I teraz tak. <laughs> Czekaj, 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 bo tu nie wiem.
Jaki jest najsłabszy paragon?
O, to jest pytanie.
To się odnosi do takiego pewnego mema.
Najsłabszy paragon.
Jestem.
Dobra, ja mam tak, ja mam trzy propozycje, ale... Dobra, ja je powiem, ale nie mogę, nic mi nie mówicie. Inferno Ring, Dart Małpka albo Gluganer. Inferno Ring raczej odpada. Dart Małpka albo Gluganer, ale, ale Gluganera nie ma, ale to jako mem to jest. To jest rozkmina, czekaj tak.
<laughs> Kurde, który jest memem?
No jeszcze muszę sprawdzić.
Który jest memem?
Szachmat się, szachmat siedź cicho. Nie podpowiadaj, bo... No, poczekajmy, co wymyśli.
Dobra, kurna. Który jest memem? No Dart Małpka to nie jest mem.
A dobra, bo ja się...
Dart Małpka jest, no jest słabym paragonem, ale jest często używanym. Dobra, to jest mem. Kurna.
A. Wiesz, wiesz, wiesz. Wiesz.
Wiem, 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 wiem.
Wiesz, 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 tam, wiesz, wiesz.
Jestem tego pewny.
Hmm.
W głębi duszy o tym wiem.
Czyli to więc, więc Malokop tak naprawdę zostały nam y, dwa kafelki, prawda?
Tak, tak.
Dobra.
Ale jeszcze myślałem nad C
Cho- chodzi, chodzi...
Ale nie jest...
H U.
A nie, dobra, nieważne.
Mo, może nie będę, może po tym wytłumaczę o, ci, o co chodziło z tym memem.
Myślałem...
No, bez kitu potem mi wytłumaczysz mema.
Ciemny.
Ciemny. Do you say...
Nie wiem.
Czy ty, czy ty chciałeś powiedzieć N-word?
Do you mean ciemny?
Ciemny.
To, to teraz mi żeś dał
Ciemny.
On, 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 on nie wie, on nie rozróżnia kolorów zakład.
zagadkę? <laughs>
A właśnie, o kurde, już jest po faktach. Ja sobie, ja sobie włączam teraz T V N i oglądam fakty.
Czekaj, to, to nie to.
Ja myślę, Malokop, że możemy to spok- na spokojnie zrobić.
Zaloguj.
Też tak myślisz?
No, na spokojnie, na
Na
Nie wiem, ja
spokojnie.
spokojnie, dobra.
myślę...
O nie!
A ja też widzę, co kotlet chce zaznaczyć.
O nie! Dobra.
Fajne.
Ja też widzę. Ja tam nie, ja też widzę.
Tak. To ja nie to.
Teraz to. Ja w ogóle nie wiedziałem, że tak
Właśnie...
O,
mogę zobaczyć.
Bo patrz, yy, obaj
No nie, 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 nie podpowiadaj, nie podpowiadaj
ale,
mają dark.
Ghousty.
ale, ale nic nie, ale nie mów,
Nie podpowiadaj Ghousty.
Ale co ja powiedziałem?
nic nie mówcie, ale nic nie mówcie.
Co ja powiedziałem?
No
No, po, kierujesz go, kierujesz go i jak chodziło o mema, to ja nie podpowiadam.
Ale co ja powiedziałem? Ale co ja powiedziałem?
przecież nie!
Co ja powiedziałem?
Nie.
A, no możliwe.
I no, no co, no
<laughs>
A ja nawet nie wiedziałem, przy którym on powiedział nie.
właśnie, no.
Nie, bo ja po prostu zauważyłem, że jest dodatkowe jedno.
Nie wiem, losowe daj.
Zauważyłem, że jest dodatkowe jedno.
Losowe daj.
Losowe daj, ta.
Nie wiem, dobra.
We, weź daj to nasze, weź daj to nasze.
Yy...
Daj, daj nasze, daj.
Bez kitu.
Kurde.
No, o, może być, no. Dobra, na spokojnie, tak?
<laughs> Ale pieszo.
Dobra,
No
Ja
teraz muszę się
spokojnie.
tego nie zauważyłem.
zastanowić, czy...
Ja tego nie zauważyłem, że tam było.
Ja nie wiem, czy znasz Malokop tak dużo angielskich słówek. Bo ja bym nie wiedział, która to jest mapa.
Trochę znam.
Bo żeś mi dał y, tego. Y, dark.
Albo po polsku ci napiszę.
No i zauważyłem, że tam było Dark Castle.
Dałeś mi tak. Ciemny, jeden i miałem zgadnąć.
Ja nie wiedziałem, że tam nie, nie wiedziałem, że tam było to drugie.
Ten, to, to, ten, ten pies idealnie, ten pies idealnie odznacza co ten, ale to jest słodziak ten piesek.
Zauważyłem po fakcie.
Nie wiem, czy znasz tą mapę.
Znam.
O, ja wiem.
Najpierw to.
Mhm.
A dobra, myślałem, że
I to, to jest... Dobra, która to jest mapa? To, to nie jest to, to, to chyba jest to. Jeszcze popatrzymy na inne. To może być ta mapa.
Która to jest mapa? No jak znajdziesz tą mapę, to będziesz wiedział.
<laughs> jak znajdziesz tą mapę, to będziesz wiedział.
To nie, to, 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 to nie. To jest to. Kur...
O!
Dobra, dobra, widzowie, widzowie. <laughs>
Blue, a nie, to jest coś dobra. Ale żem zepsuł.
No, brawo.
No, you are cooked.
Dobra, gramy, no, gramy normalne...
No tak, słabo szło.
Gramy normalne słowo bez małpek?
To ja mam pomysł, ja z Ghost... To d- dawaj Malokop na szefa. I nie, jeszcze dawaj baloniki, bo to jest dobry content.
No zgadzam.
Oj.
Dobra. Dobra, ja chcę być szefem wydziału.
Zaraz ja znalazłem.
Dobra, ja agent. No, teraz ja muszę zgadywać.
Teraz ja coś raz.
Wybacz kotlet, ale trochę sprzedałem grę. Sprzedałem grę.
Dobra.
Mhm, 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 mhm.
Mhm.
Czemu to jest S V?
Czemu tu jest S V?
<laughs> A czemu nie?
<laughs> Czemu tutaj dajesz tych losowych, losowe osoby z serwera tego?
No, copyright. No dobra, Spring Spring, jak, czekaj, jaka to była mapa?
Tak się, tak się wylosowało, tak się wylosowało.
Spring, czekaj, Spring Spring, jaka to była mapa?
Cóż za...
To była z Beginner?
Chyba z Intermediate.
Aha. Dobra, to chyba wiadomo, to też, to, to, to.
Mm, i teraz jakie hasło dać?
A. Okej, okej. Czekaj, ja sobie sprawdzę tą mapę.
O kurde, ej, ej, czekaj.
Ja, ja sprawdzę sobie tą mapę Spring Spring.
Możesz za sekundę... Wiesz co? Możesz na sekundę wyłączyć ekran ze streama, bo chcę coś wpisać.
To jest ta. Ale który? Bo...
Ja już...
Nie będzie czat pluł nam twarz.
Kurde, bo jakbym ci tu miał to dać?
Ale muszę ci powiedzieć, że nieładnie oko tak. Ale to, to zadziałało.
No, przepraszam, ale zadziałało, możesz się...
Zadziałało. Ważne, że jeżeli coś jest głupie, ale działa, to nie jest głupie.
No. Zamasz to. Albo zamasz tylko tą górę.
E, zobacz sobie na Steama, jak sobie tu ustawiłem.
Kurde.
Czekaj, bo mam na razie jeszcze czarny ekran.
I głupio. A, nie no, ty możesz sobie zobaczyć na mój stream.
Dobra. Czy ty, szachmat, grasz jeszcze w Bloonsy w tle?
Ta?
Który się spodziewałeś?
Mhm.
No oczywiście, no chłopie. Ja gram blu...
Hmm.
ja, ja, ja gram bluesy na stop.
No tak.
Dobra, niech będzie. Nie wiem, czy mnie zrozumiesz. Yy.
Ale było, co, co to jest?
Hmm.
Co ty... Ej, to są dwa różne tematy, nie możesz tak robić.
Czekaj, bo, bo chyba ko kot, kotlet ugotował, ale nie wiem.
Ale nie, ty nie możesz tak robić, że na przykład dajesz kryształ błoto.
No właśnie, mu, musi, musi być jedno, musi być jedno.
Dobra.
Łączymy, tak
Zgadzam się z kolegami
No.
ustaliliśmy.
wcześniej.
Aha, dobra, no dobra.
No. Trzeba łączyć.
Zgadzam się.
Mogłeś, na, mogłeś nawet grać, może, mogłeś dać, nie wiem, brudne błot, brudny kryształ, o.
Brudny kryształ.
Brudny kryształ. Albo błotnisty kryształ. Coś takiego, ale nie kryształy błota.
Kryształ na wysypisku śmieci. <laughs>
No ty, to by było dobre.
Dobra.
Ostatnia moja gra to jest. Fajnie się gra, ale ostatnia. Nie no, z każdym zagrałem. Nie no, bo myślę, że Ghousty plus pasztet to byłoby za mocno.
Trochę. Trzeba to
Dobra.
Byłoby, to byłoby
przetestować.
Czekaj.
nierównomierne rozłożenie sił.
Nie no by było jakby...
Dobra. No.
<laughs> Bóg Wisły.
O, ha, ha. Kurde, wymyślił Bóg Wisły.
W sumie Warszawy.
A,
Tak.
Co jest takim symbolem w Warszawie?
dobra.
Malokop, cicho.
Mhm, dobra.
Dobrze, przepraszam.
Wisły.
S V, S V.
Ale nie, to jest na jedno wychodzi, na jedno wychodzi.
<laughs>
Ja, te, ja też bym właśnie tego szukał. I tak. I chodzi mi o dwa.
Dwa? Co tu jest jeszcze drugie? Czy czegoś nie widziałem?
Ryzykować czy nie ryzykować? Bóg Wisły.
A, a wiem, o co może chodzić, wiem, o co może chodzić.
Ryzykować. Czyli to jest nieoczywiste, tak, Ghousty?
Nie wiem.
A, nie wiesz.
O kurna.
No, nie wiem, czy ryzykować.
Dobra.
Bo tak, to ma oko, terapa, te, tele, telepatia. Ja to tu kliknę i czy to kliknięcie, to tam kliknie i to, to, tu, to, to.
Co to, to? Co tu, to, to?
To, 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 to. To, to.
Albo tamto.
To, to. No to i tamto.
No to to. Nie, to. To i tamto?
To, no to klikaj to. No to klikaj to i tamto.
To? Dobra. No dobra, to, to, to kliknę.
A ja idę po serniczek.
O, aha. O,
Ale telepatia.
Myślałem, że chodziło o co innego, ale... <laughs>
Nie no, bo chodziło o to, to i o tamto, rozumiesz, Ghousty.
Ta, ta, no. Teraz już rozumiem, zrozumiałem po jakimś czasie.
Ale dobre, dobre.
Ojeju.
Tylko trzeba... Nie wiedziałem.
Dobre, dobre, właśnie. Do...
No. No właśnie nie, nie umiałem zaryzykować, no.
Dobrze zagrał, dobrze.
Teraz mam ciężkie to dość.
No, właśnie Malokop umie w to grać. I łącz dwa słowa, słowa, a nie kryształy błoto.
No.
Dobra.
Tu trzeba użyć tak zwanej kreatywności, ciężkie.
No wiem, no to jest bardzo ciężkie.
No.
Jak to zrozumiesz, to przysięgam, nie wiem, jak ty to robisz.
Przykładowo na info... Uuu, czekaj. Krywny? Co to znaczy krywny?
I radioaktywny lód.
Krywny, ja, radioaktywny.
A ty, Maja, to miało być napisane radioaktywny.
To, to nie było zaplanowane, spokojnie.
To nie było zaplanowane, moi drodzy.
Eee, hmm. Ja chyba nie widzę niektórych tutaj kafelków, bo mi nic nie pas... A, nie.
Jak się nikt nie po... No właśnie, no ja, ja też bym to dał.
No, a to teraz mi, mi chcę przypomnieć wygląd.
Ja też bym to dał.
Nie wiem, nie widziałem tego w ogóle po prostu.
<laughs> Bo ty jesteś ślepy.
Nie!
Serio?
Nie, nie widzę.
Dobra.
Dobra, teraz trzeba pomyśleć nad hasłem.
Jakby co Malokop, to ja wiem, co Kotlet miał na myśli.
Ja nie. A nie, już wiem, już wiem, teraz zobaczyłem po chwili,
To dobrze, to już wiesz, co nie klikać.
No właśnie, ja tak...
Boże.
Eust-, Eustachy, ale ty? Ale Eustachy?
Jak widzę, tak patrzę, przecież ja nie widzę tutaj nic, co jest lodowe, nie? Potem patrzę, ty, tu jest ice małpka. Ja po prostu nie widzę niektórych, ja nie widzę niektórych kafelków.
No i jest jeszcze coś, coś innego.
Ja nie widzę tych kafelków.
No za mało, trzeba większe literki dać. Malokop, następnym razem większe litery daj.
Dobra.
<laughs> Ja jeszcze analizuję te tutaj słowa. Jak można byłoby je...
Ja też analizuję.
Jakby można byłoby je ewentualnie połączyć? No to S byłoby najtrudniej połączyć, bo ono jest niebalonikowe.
Ja wiem, z czym mo- mógłbym, y, jak mógłbym określić Ezwiego, ale nie wiem, czy wy byście wiedzieli i nie da się z nikim połączyć.
Nie wiem, czy na streamie to można mówić w ogóle. <laughs> Nie wiem, czy na streamie to w ogóle można było powiedzieć.
Co? Nie.
Nie wolno. Nie wolno.
<laughs> Nie, nie o to mi konkretnie chodziło, ale tak też można. Oczywiście.
Hmm. Malokop koduje.
Dobra, chyba...
Malokop gotuje. Gotuje, że aż miło zjeść.
Yy... Kurde, tylko to jest, to może coś pod to.
A właśnie, a czy zamiast słów można dawać e, te... Zamiast słów można dawać zdania?
Zamiast czego można dawać zdania?
Teoretycznie, teoretycznie mógł być,
Teoretycznie.
Teoretycznie można, ale to psuje
ale
Dobra.
grę.
Te, teraz, y, teraz trudne, teraz trudne, teraz trudne.
czy to nagminne, czy to nie teoretycznie.
Bo dobra, tego nie dam, bo to chodziło o to. I on wie, że ja wiem, czyli ja wiem, że on wie, czyli obaj wiemy, czyli to. <laughs>
Ja nie chcę nic mówić, ale ty trafiłeś idealnie.
Nie.
Ja to właśnie o te dwa chciałem połączyć.
Nie, nie wiem, jak wy to robicie.
No bo to, to, to oczywiste jest, to oczywiste jest.
To się nazywa telepatia i, i P V.
To jest telepatia.
To się nazywa telepatia i, P, i P V.
No ale Malokop, wiesz, co, co, mo- co inne mógłbym zaznaczyć, co nie?
No jest parę rzeczy, które jeszcze bym mógł zaznaczyć, ale to takie...
Ale ja wiem... No. No. Bo Malokop wie, że ja wiem, że on wie.
Y.
<laughs>
Teraz to ci muszę pojedynczo dawać, bo to ciężko połączyć.
No jak będziecie dawać pojedynczo, to nie wygracie.
Arcymistrz inżynier. To...
O. <laughs>
Arcymistrz.
A no to, ty, bo ja teraz nie,
O kurde, ale zagotował.
Musisz trzy dodać jakoś w jedno. Czekaj. Bo jest mało haseł już.
nie musi konkretnie, bo <laughs>
Bo są trzy hasła. I, teorety... I pytanie, czy można dawać zdania.
Nie dawaj mi.
No jest.
No.
Czy to był... Dobra, nie bez zdań.
Czekaj, ja... On ma tak... Czekaj, ja to muszę przemyśleć mądrze.
No bo można...
Bo on ma to.
Właśnie, bo... On ma to.
On ma to.
On ma to.
No.
on ma to.
<laughs> On ma to.
A ta, a ten ma tamto.
I teraz tak.
On... Czekaj, on ma to. Co on może mieć? Może on
<laughs> Co on
Jakby to połączyć?
może mieć to i to. A, i to może mieć.
Kolega pewnie już y, tam patrzy, y, jak można połączyć.
Tam Malokop pewnie na streama patrzył szachmata i...
<laughs> Tak, ja robię takie, myszką zaznaczam to, to pole, tak, i to tam, tam to pole, i to tam, to tam. Mhm.
<laughs> Tak, dokładnie.
No.
<clears throat> Tak jest.
Czekaj, on ma to.
<laughs>
Co on może mieć? Co może mieć Malokop?
Dobra, robimy tak.
Wąwóz.
Robimy tak.
<laughs> Wąwóz. Dobra.
To się naprawdę pisze wąwóz.
O fuck! Wąwóz.
Czy tak się pisze wąwóz?
To się pisze wąwóz.
Leśny wąwóz.
Napisałem wąwóz.
Dobra, ja nie chcę... A nie, dobra. Ja tu trochę zestrałem jednak.
Wąwóz.
Zostałeś? No muszę zgadywać. No wąwóz to był jeszcze leśny. No nie, to byłoby wiosenne. No to też jest leśne i to też jest leśne.
No właśnie wiem, a to, to, to tak...
No, nie wiem, które leśne.
Dobra.
Leśny.
Szachmat.
Nie, nie, nie wiem, czy lecieć dalej.
Szachmat.
Nie wiem, czy lecieć dalej, nie wiem.
<laughs> Módlmy się.
Nie wiem, czy lecieć dalej.
Szachmat. Rób co... Ja nic nie mogę powiedzieć.
Została wam jedna karta?
Nie, nie wiem, czy ryzykować.
Mm. Trzeba się modlić.
Nie wiem, czy ryzykować.
A no tak, bo jeszcze te.
Dobra.
Nie wiem, czy ryzykować.
Nie.
Malokop, wyczuj moją aurę.
To, to ja nic nie mogę, ja ci nic nie mogę powiedzieć niestety.
Oby...
Ja ci nic nie mogę powiedzieć.
A. No dobra.
Dobra.
Szefie, szefie, ugotuj teraz.
<laughs>
Nie gotuj, nie gotuj, bo przegramy. Nie gotuj, nie gotuj, nie gotuj.
Kurde.
Masz pewnie jakieś dwa bardzo trudne, nie gotuj.
Nie wiem, nie... <laughs> Dzieciństwo bardzo trudne. Nie wiem, nie, chyba to tak...
<laughs> Masz bardzo... A, już mogę usunąć te, te balonikowe.
Ale Ghosty... Ale szczerze?
Dobra, jak to załapiesz, to naprawdę jesteś niemożliwy.
To...
Co?
Nie wiem, jak to inaczej miałbym ująć.
To...
O,
Ma, trudne dałeś, trudne dałeś.
Nie mam pojęcia.
ja rozumiem.
Trudne dałeś.
Musisz połączyć fakty.
No tak, ty rozumiesz, bo ty widzisz kafelki.
Cicho siedź. Co ty dałeś?
Je, Malokop, jedno hasło, jedno hasło.
Jeden Justice.
Je, jedna kafelka. Co, co, pewniaczek.
Tak i zaznaczysz czarne. <laughs>
Wszystko na czarno.
No, ciekawe, które to jest czarne. No kotlet, można powiedzieć, które to czarne.
Wszystko na czarno.
<laughs> Wszystkie są czarne?
Wszystkie są czarne.
<laughs> Wszystkie są czarne.
Wszystkie są czarne.
No, Malokop teraz pisze dokładny opis kafelka, którym, dobra, ma kolor kremowy. I, i, i inne. <laughs> A nie, bo to było moje.
Dobra, słuchaj.
No. I jedna kafelka.
Szachmat.
Jedna kafelka.
<laughs> Helikopter, helikopter.
Parakopter, parakopter.
<laughs>
No, jeden helikopter, helikopter, no.
Kurde.